Cześć, witajcie. Święty spokój, tak mi się zaczęło. Aha, no faktycznie, tu skończyłem ostatnio. Można by przeszukać, może coś bym znalazł, co fajnego. Chociaż wygląda, że wszystko jest pozamykane. Ale mogę wejść na dach. Nawet muszę. Łe, to tak przeszukałem, że wyszedłem tak naprawdę na zewnątrz. Ale to będzie ten inny budynek niż ten, który zeszpunciłem ostatnio, nie? U góry. Czy czeka mnie tu jakieś niebezpieczeństwo? Oj, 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 oj.
Crane, jesteś tam?
Jestem.
Co tam, Spike?
Małe info. Jakbyś mnie potrzebował, na przystani promowej będę pomagał Morganowi przygotować barkę.
O kurde, jaka nowość. Co włączę grę, to mi o tym mówisz. Może warto było iść do typa, by się odczepił w końcu z tym tekstem. Kurde, ktoś sobie tu lampunię postawił. Nic się nie da z tym zrobić. Aha, dobra. Ale ja bym chciał stąd zejść jakoś bezpiecznie. Da się to zrobić w ogóle? Taki bym chciał super skok zrobić jak w Asasynie. Sio, antena. No może na ten samochód, co? To jest dobry pomysł, czy raczej kiepski? No nie wierzę, co teraz? Po balkonikach chyba będzie bezpieczniej. O Jezus, złapałem się. O, jakoś się udało. O, kurde! Ła, ła! Czekajcie, ucieknę szybko na ten budynek i zobaczymy, co tam mam do wykonania. H użyjemy. Leczymy się. Szmaciarzy pełno. Mapunia, jedziemy. Zadania. Matko święta, ile tu mam tego. Chyba lepiej będę ogarniał te punkty na mapie do tej pory. Wróć do... No to oddamy, nie? W nocy po grzyby. To na razie nie. Noc nie jest dobra. I tu nocą... Bezpieczna strefa i nocą. Trzeba będzie bezpieczną strefę cyknąć, poczekać do nocy i może się uda. Pomów... Dobra, tu musimy wrócić. To jakieś nagrody mam. Może warto tu też iść. Dobra, to po drodze wszystko w teorii. Czyli na początku, dobra, to zaznaczę sobie tu punkt, a po drodze tamtego zahaczę. Zrzut. Ten zrzut wiemy, co to jest za zrzut. Plany.
W ogóle tak. Faktycznie może warto by było moje jakieś tasaki tu sobie porobić. Ten ma dwie naprawy, ten ma jedną, czyli pałki policyjną się nie opłaca cykać. Dwie naprawki, na dwa, na dwie, na, krótki nóż. 90, 94, 92, a ja tu jakie mam? 100, o kurde, to ta pała moja to trochę daje. A ten nożyk to już taki kiepściuni trochę, to ja nim tak macham dlatego. Beznadziejnie. Długi nóż. Mam długi nóż? To jest krótki nóż. A tu mam. Tu jeszcze mam. Kij baseballowy. Gdzie mam kij baseballowy? A on jest zmodyfikowany. Mogę zmodyfikowane rzeczy modyfikować? Nie, to jest chyba ten, nie? 115. O, to może warto by było, co? To zrobić. No weź. Cyk. No i super. A to? Topór jednoręczny. O! Brzmi dobrze. A gdzie mam ten toporek? Karabin, pistolet, nóż? To chyba o to chodzi, co? Zobaczymy. Jedziesz, tak, to było z tym toporkiem. 25 plus 90. Uuu, to teraz mam bronię. O kurde. A to? Łum. A ten łom to kurde, ile on tam zadaje damage'a? 90. Ciekawe, czy dostanie jakiegoś bonusa. Tak, dostanie. No nie, no to teraz jestem dobrze wyposażony. Ten krótki nóż mógłbym wymienić sobie na 133, a to jest rozpitolone, czyli to idzie na ten właśnie. Tu 133, ta pała to już taka pała, to ją zmęczę do końca. Pistolet chyba sobie będę mógł teraz zmienić na to zdechnięte, to 138 słabe, to 119, czyli na łoma i żądzę. A to muszę zmęczyć tą pałę, mówiłem, nie? Kurde, ale mam teraz bronię. Nie mam... A gdzie moja pałka? Gwiazdki, dobrze. Jest moja pałunia, jeszcze jedna naprawa. Dobra, kierujemy się tam. A to był jakiś ząbek na mapie, taka szczałka dziwna. Lepiej się nie interesować, kto to był. Można źle skończyć. Męczę się, męczę się. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Luzuj. Olejemy tą pułapkę świetlną, nic nie da w dzień przecież. Mógłbym przejść tędy?
Co to jest? Dolary mi się na mapie zaświeciły. Dolary. Co to? Jeszcze dolary mi się wyżej świecą. Idę, co masz? Handluj. A to ja mogę sprzedać, wiecie co? Sprzedaj wszystkie, no to chętnie. Kosztowności zawsze. Właśnie, jak jest... Poczekajcie z tym... Kurde, nie z tym. <laughs> Nie z tym. <laughs> Ile mam amunicji? Czy jak sprzedam to, to sprzedaję z amunicją? Czy coś takiego? Jak to jest? Mogę tylko upuścić, no bo generalnie to bym mógł sprzedać mu 3 pistolety, nie? No dobra, no sprzedam, no co? Jeden karabin wojskowy też mogę sprzedać. Ten gorszy. No bo też mi jest niepotrzebny, wychodzi na to, nie? Tu coś miałem jeszcze rozrypanego, to też mu mogę sprzedać. Żenua to było. A w zasadzie ten nożyk, który miał 38 damage, to też mogę sprzedać. Na cholerę mi to. Flary. Używam flar, no w nocy mogą się przydać, czuję. Petardy. A, zostawię. Nigdy nie wiadomo, prawda? Łuk. Czy ja jestem dobrym strzelcem łukowym? Lepiej nie wiedzieć. Dobra. Sprzedałem, będzie lepiej. Ui! Tak, piznąłem na plecy. Ale tu ktoś łaził, słyszałem chama. No weź to! Toksyczny. A co ja miałem zbierać? Słuchajcie, ja miałem jakieś zadanie, gdzie miałem jakieś ziółka zbierać. Krzewy lawendy. O cholera, to nie wiem, gdzie to jest. Coś żyga, to idę tam. Ziółka. Te ziółka mi się przydadzą do czegoś, nie? Uciekamy, no oni tu nie wiedzą. Ui, mu wypitoliłem w ryja. No. <laughs> Żyga. A, bo to była ta szkoła, tak? Czy źle? Czy źle pamiętam? Cześć.
Znalazłeś ich?
Owszem. Opowieść Karima o tym, jak straciłeś nogę, nieco się różni od twojej wersji.
A więc rozmawiałeś z nim. Edward miał rację, za dużo gadasz. Zostaw gadanie ludziom takim jak ja, a ja zostawię zabijanie ludziom takim jak ty. Cóż, Karim był moim ochroniarzem. Dopuścił do tego, żebym został ugryziony, ale specjalnie go za to nie winię.
Uratował ci życie.
Odrąbując mi nogę? Tego samego dnia, kiedy zostałem ugryziony, zaczęto zrzucać leki. Rozumiesz? Powiedziałem mu, że zrzuty antyzyny rozpoczną się za kilka godzin.
Musieli jedynie zaczekać. Zamiast tego posłuchał tego swojego konowała. Karim mnie trzymał, a ten rzeźnik odciął mi nogę. Teraz uważa, że powinienem go stąd wydostać.
Powiedziałem mu, że to nie nastąpi.
Trzeba go było zabić.
Zostaw zabijanie ludziom takim jak ja.
Racja. Mogę cię stąd wydostać, Crane.
Podoba mi się tu.
Pewno załatwiłeś sobie coś na własną rękę. Cóż, nie uda ci się. Zostałeś ugryziony, widać to po oczach. Nie dasz rady przedostać się przez kwarantannę Enkoru.
Przez co?
Widzisz, nawet nie masz pojęcia, co się dzieje w prawdziwym świecie. Wydaje ci się, że kogoś znasz, ale on nie ma powiązań ze światem polityki, a tylko to dzisiaj się liczy. Nie wierzysz mi? To pomyśl o tym jako o asie w rękawie, takim planie awaryjnym. Jeśli jeszcze nie zauważyłeś, w tym mieście sprawy nie zawsze toczą się tak, jak teoretycznie powinny.
Jeśli byłbym zainteresowany, co musiałbym zrobić?
Dwie rzeczy. Po pierwsze, trzeba namalować odpowiednie znaki na dachu. Nie mamy tu farby, więc będziesz musiał pójść jakiejś poszukać. A po drugie... Cóż, definitywnie wydostaniesz się stąd w przyjemniejszy sposób, niż się tu dostałeś.
Może warto sobie zabezpieczyć opcję ucieczki, bo nie wiadomo, jak będzie z tamtymi naszymi ciulami.
Teraz idź poszukaj farby.
Co ja w ogóle dostałem? O, niedaleko jestem, to w zasadzie mógłbym tu iść. Kontynuuję tą misję. Myślałem, że te druty mi się w tyłek wbiją. Ale na szczęście jest jak jest. O fuck! Fuck! Ty gnoju! Parchaty! Zamknij ryj! Przez ciebie się przestraszyłem! Szmaciarzu! Spieprzaj stąd! Co? Żygacz? Kurde! Żygacz. Zginął cham. Nie, to nie był żygacz. Uciekam stąd. O fuck, lata to. Dołem tu. O fuck, to nie było zbyt sprytne. Ale nie wiedzą, gdzie jestem. Taki kurde ze mnie. Szukam słowa odpowiedniego. Yeah! Komandos w zasadzie, nie? Dajesz, dajesz po drabince, stary. Podoba mi się to, że Dominik miał rację, że trzeba trzymać spację dłużej. O fuck! No idę. Gdzie ta farba, cholera? A znalazłem. I to już wszystko?
Lornetka. Co to było? Szmaciarz? Tu w ogóle kolesie są nagle, się pojawiają znikąd i mają fajne rzeczy. Dobra. A to ja muszę trzy farby znaleźć, a mam jedną. A nie da się tego po prostu gdzieś kupić? Ja to kupię, będę miał z bani. Skrytka. Stroje. W ogóle coś mi stroje dają? No taki na przykład strój, kurde, King Konga. 18, słuchajcie. Ja nie wiem, czy się wypuszczać teraz na miasto, czy nie lepiej się kimnąć. Ale właśnie nie wiem, co z tą farbą, czy tak pojedynczo będę zbierał, czy gdzieś się pojawił punkcik, że mam iść dalej. Nie, cały czas ten punkt tu jest. No to ta farba. Może kupię u niego. Ale nie, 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 zaraz, zaraz. Przecież ja tam te rozwalone rzeczy miałem przechowalnia, nie? 0, 0, 0. Ja już wiem, że to mogę wywalić w diabły. A wywalię w diabły, czyli mogę mu sprzedać w diabły. Dobra, koleś, sprzedam ci, mam fajne rzeczy. Na pewno ci się spodoba. 3 naprawy to nie. O, zdechnięte. Zdechnięte. I to też zdechnięte, tak? Że mu za dużo nie sprzedał. Jakby on miał farbę, to bym kupił. Ale kurde nie ma. A tą maczetę byś mi sprzedał? No ale to teraz nie wiem, co zrobić. Farba. Znajdź 3 puszki. Posążki to mi na cholerę w ogóle. Może się okazać... Geek. Może się okazać, że ta farba... A, tu. Wciul wiaderek, a nie ma farby. Na dole pewnie jeszcze, co? Czekajcie, jeszcze sprawdzę tutaj. No i chyba już na dole, no bo... Nie ma innej opcji. No jedna tu była. Ale nie, ja się kimnę. Ja się kimnę. Tu, tu, a tu co? Ej, zadania? A jak się je zbiera? Całej fabuły. O, to jeszcze nie mam całej fabuły. Do wieczora i do rana. Nie będę ryzykował przecież. O fuck, ja śpię, a tu deszcz pada. To mnie porobili. Uaa! Może się puszka farby znowu pojawiła. To wtedy... A nie, nic nie jest takie proste niestety. Piznąłem.
Dobrze ci tak. To na pewno będzie. Pożygała się. No i fuck, no nie ma puszki farby. Tu robią remont, no to powinno coś być, nie? Obejdę budynek. Sznurek zacnie. Pusty. Mniej zacnie. Piznąłem mu z wyskoka. Dobrze, żygaj. Odnoszę wrażenie. Oj, oj, oj. O fuck! Ty chamie! Co się dzieje? Co jest z nimi? Fuck! Co się dzieje? Czemu? Drze mordę. A czemu oni się denerwują na mnie? Pieprzaj! W ciul ich idzie. Gdzie ta puszka z farbą cholerna? Dlaczego? Ale na bank nic nie wybuchło. Masz farbę? Jak myślicie, to naprawdę tu będą te puszki z farbą? No kurde, tu muszą być. Może gdzieś na rusztowaniach, co? O fuck! Ale to na rusztowaniach kto by umieszczał? To na... Idzie kretyn. Chce mnie zjeść. Przyjdź do góry, debilu. Tu nie przyjdzie. O kurde, przyjdzie! Co za kurde gnojec! Spadł nie żyje, czy spadł i żyje? Ale to mi może zrobić, może mi skoczyć na gruszkę. Jestem w bezpiecznej strefie, w teorii, ale trochę się cykam. Dlaczego nie ma tej puszki z farbą tak na widoku? Jakbym był puszką z farbą, to gdzie bym chciał leżeć? No fuck, no takiego spraya małego szukam, nie?
Może coś muszę rozpitolić, ale w bezpiecznej strefie broni nie mogę używać. Znowu drze mordę jakiś kretyn. No nie wierzę w to, że to tak się skończy beznadziejnie. Dobra, chyba oleję tą puszkę z farbą, wiecie? No bo co mam wymyślić? Masz puszkę z farbą? Powiedz, że masz puszkę z farbą. Nie masz. Trudno, stary. Dobra, olać. Jedziemy tam. Jak piznąłem! Leci zdzira. Było na mnie biec? Ale zobaczcie, tu jest... Tu remontują i tu kurde musi coś być. W autach nie. Dobra. Na pewno tu będę jeszcze nie raz.
Niezniszczalnego. A teraz popatrz. Boże, ale on cuchnie.
Mam?
Myślisz, że się przemieni? Jak jest martwy, to nie. Ale naprawdę. Syn uważał się za niezniszczalnego. A teraz popatrz. Brać tego gnoja!
Gin, chamie!
Tylko mnie bardziej wkurza.
No i co? O fuck! <laughs> O ty chamie! Dobrze! Trzep się z nimi! O tak, pal się, chamie! To do mnie? Do mnie, do mnie. Uciekają. Każdy dba o siebie. No dobra, to ja też uciekam. Myślałem, że będzie jakoś fajnie, ale kumpli wezwali. Oj! Ulala. Górą czy dołem iść? Chyba dołem będziesz sprawniej. Już mi się pała zepsuła. Zmęczyłem się. Dobra.
Haha! Zdzira dostała z kopyt. O fuck! Ale ja naprawdę jestem zmęczony. Biegnij! Cześć! Cześć!
Crane? Jesteś Crane, mam rację? Kyle Crane?
Tak?
Erwin Snowberg, reżyser filmowy.
To było już.
Zrobiłem serię filmów Zombihilacja, <laughs> zakładam, że widziałeś.
Ale ja to widziałem.
Nie.
Co skłaniając, ważne jest tylko...
Wiem.
To potrzebuję tylko...
Dobra. Dobra, idź sobie. Widziałem to już. Gadałeś mi takie pitolenie nudne.
Jafar, ludzie Raisa naprawdę coś znaleźli.
Coś cennego?
Czy dynamit jest cenny?
Dynamit to złoto. Dzięki temu moglibyśmy sklecić dla ciebie coś ekstra. Kurt ma do tego dryg, mówię ci.
No dobra, jedno dla ciebie, reszta dla mnie.
Kurt znajdzie sposób, żeby to trochę dopalić.
Dopalić?
Będziemy w kontakcie.
Nie chcę wiedzieć, co to znaczy dopalić. Tu mam jakieś pucharki. A u góry to jest to takie zadanie, słuchajcie, to co wzionen. Weź to zamknij w diabły. Pucharek. Ale to był ten koleś, nie? Czy tu... Nie, nie, dobra, dobra. Pucharek na dole. To co, jeszcze jakąś nagrodę dostanę od niego? No tak, nie wziąłem. A powinienem. Tu też jest nagroda. Dawaj. No, bo ja oddałem zadania, a nie wziąłem super kurde tych. Co tu wyżej mam? Postęp w osiągnięciu. Jakąś nagrodę dostałem. Ale kurde, kretyn nie potrafi zejść. A, bo dlatego nie potrafi. No dobra. No dobra, to nie, to nie. Tu mam coś do tego? Wyzwania olać, nie? Kto by tam chciał się trzaskać z nimi? Co by mógł wrócić tej farby poszukać w zasadzie. Tu jeszcze mam obszar taki nieodkryty. I tu nie odebrałem nagrody. No, bardzo fajnie. Tu mam ochronę, z ochroną nie idzie mi. Dobra, wracam tutaj chyba, wiecie? Chociaż nie muszę sobie oznaczać, będę wiedział. Łoż, kurde. Chcą mnie zjeść! Muszę szybko po skałkach, kurde, jak kun. O fuck, zmęczyłem się! O ty kurde, gryzoniu. Ale ich słychać naokoło. Kwatermistrzowi mógłbym zrzut oddać na upartego, to też były punkciory, nie? Apteczek mam 8, dobrze, jest zacnie. Powinienem przeżyć.
Siema. O fuck! O fuck! Ja wiem, że... Idą, idą, idą. Idzie, idzie zdzira. Gdzie jesteś? No i co tak będziesz stała? Piznąłem ci z kopyta. Jeszcze? Nie mam koktajlu Mołotowa, a przydałby się mi, kurde, trzasnął, a może jestem w stanie zrobić. Plany? To jest plany, nie? Apteczunie wytrychów milion mogę zrobić, ale super. Ja tarczę mogę wytwarzać? Koktajl Mołotowa, o. No i super. I gdzie one są? Gdzie są koktajle? Czy przerwałem, jak tak się przełączyłem szybko? Nie są. Zamiast tarczuni, bo z tą tarczunią to nie poszło tak fajnie, jak myślałem. Gdzie oni są? Ej, no myślałem, że ich jest więcej. To nie, to trzeba ich zwabić w jeden punkt. Ale mam petardy. Petardy, gdzie jesteście? O tu. Prosta w tyłki. O fuck! Jakiś debil we mnie zaczął pluć. I spanikowałem. A, miałem rację. To na różnych kondygnacjach będzie to ustrojstwo. Dobra, trzeba... Nie z tej strony. Trzeba sprawdzić. Trzeba sprawdzić tam, gdzie są... O cholera. Trzeba sprawdzić rusztowania tam, gdzie są wiaderka. Czyli to... Na drugiej stronie też było, nie? O właśnie. Farby. Cip, cip. Cholera. Łopce mi się kończą. W śmietnikach tu nie było nic, nie? Kurde, chamie jeden, gdzie jesteś? Muszę oszczędzać broni i więcej tych kopniaków używać. Takie poszukiwania mogą być czasochłonne. Gaz rurka. Pała. Znowu wypadnie tu któryś? Coś żyga.
Tutaj wyjdę z tego obszaru, nie? Czyli jednak góra. Czyli tak, rusztowanie mamy tu, tu. Czekajcie, obiegnę. I tu. No to nie, no to dużo nie ma do przeszukiwania raptem. Tu i tu. Łoż! Decha mi spitoliła spod nóg. Tu nie ma. Tu jest wiaderko. Puste. Dupa zbita. No nikt by chyba na balkonie nigdzie tego nie ustawił, co? Jakbym był kurde malarzem, to gdzie bym chciał to mieć? Może tu gdzieś. Poczekajcie, bo tu jest czy... O, wiadro jakieś leży. Yeah! Mam! Mam! To było prostsze niż kurde myślałem. Gdzie mam to malować jakiś znaczek? O kurde. Na tych dachach obok. To znaczy gdzieś tu. O, tam. To szkolny dach, czyli muszę generalnie wrócić do szkoły i tam malować. Pomalujemy w następnym odcinku. Na tą chwilę pozdrawiam was. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam, cześć.